W dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić Wam zestaw komputerowy oparty o obudowę Endorfy Regnum czterysta R G B, Fortisa pięć A R G B tej samej firmy oraz zasilacz F M pięć Supremo o mocy siedmiuset pięćdziesięciu watów, który również zawitał do tej konfiguracji. Jak widzicie, sama obudowa Regnum czterysta R G B jest całkiem spora, ma też sensownie zamontowany mesh, który ma wystarczającą gęstość, aby przeciwdziałać wszelkiemu zakurzeniu. Jeżeli chodzi o front, to jest on magnetyczny, więc nie trzeba się jakoś specjalnie szarpać, żeby go ściągnąć do czyszczenia, co mnie bardzo cieszy, dlatego że czasami jak są zatrzaski, to mam wrażenie, że one nie przetrwają, powiedzmy, nie wiem, pięćdziesiątego zmienienia go. Jeżeli chodzi o kwestię samego środka, to jak mówiłem wcześniej, jest dużo przestrzeni. Mamy też oczywiście gumowanie, jeżeli chodzi o przeloty, mm, serwisowe, więc nie ma tak, że to jest jakoś tam specjalnie nieestetyczne. Na górze mamy sporo miejsca, jeżeli chodzi o grubość, więc powinno się spokojnie zmieścić większość chłodnic trzysta sześćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, dwieście czterdzieści na froncie, no i oczywiście dwieście osiemdziesiąt i dwieście czterdzieści na górze, no bo trzysta sześćdziesiąt tam po prostu nie wejdzie na długość. Jeżeli chodzi o kwestię, mm, samego front panelu, to został on zamontowany na górze. Jest fajnie poprowadzony, dlatego że jest poprowadzony, powiedzmy, że przy samej krawędzi, także nie ma specjalnie dużo przewodów. Jeżeli chodzi o wentylatory w zestawie, na froncie mamy trzy Stratusy sto dwadzieścia P W M A R G B, a na tyle jednego tego samego Stratusa, więc generalnie jest to dobrze przewiewna obudowa. Wszystkie filtry są magnetyczne. Na górze jeszcze mamy dwa U S B-ki trzy jeden Gen jeden, więc całkiem spoko. Jest też spora piwnica, która na długość jest w stanie zmieścić dwieście dziewięćdziesiąt sześć milimetrów. No i na spodzie standardowo też filtr. Jeżeli chodzi o kwestię tyłu, mamy niewyłamywane, tylko wyciągane śledzie, więc znowu jest spoko moim zdaniem. No jak gdyby w takiej cenie nie było czegoś takiego, tylko wyłamywane, to bym był bardzo zdziwiony. No i na tyle, tak jak wspominałem, mamy tego podświetlonego Stratusa. Obudowa jest oczywiście zaprojektowana w Polsce, warto o tym pamiętać. Jeżeli chodzi o kwestię samego Fortisa pięć, to w tym zestawie on chłodzi i pięć trzynaście czterysta F. Generalnie jest też opcja montażu drugiego wentylatora do tego Fortisa, natomiast ja rozpocząłem swoje testy od tego, aby zweryfikować, jak ten zestaw sobie będzie radził w Hitmanie trójce na benchmarku, który jest bardziej graficzny. Generalnie wentylatory są kontrolowane przez oprogramowanie Fan Control i krzywe ustawione są w zależności od procesora i od karty graficznej. Więc krzywa dla procesora proces pracuje tak, że jest ustalona tylko na temperatura procesora, dlatego że on tutaj, no powiedzmy, że tworzy jakiś swój wewnętrzny obieg, nie ma specjalnie problemu, żeby go schłodzić, dlatego że to nie jest bardzo gorąca jednostka.
A jeżeli chodzi o kartę graficzną, to do niej przystosowane są wszystkie inne wentylatory w obudowie, czyli trzy frontowe, jeden z tyłu. Po co? Dlatego, że obudowa generalnie powinna bardziej pracować tutaj w tym zestawie na rzecz karty graficznej i utrzymania jej temperatury w jak najlepszych, powiedzmy, warunkach. Dlatego, że procyk i tak, no raz, że nie jest do podkręcenia, dwa, że jakoś specjalnie się nie musi boostować tutaj, więc nawet nie może, więc on jakby nigdy nie będzie kwestią. W związku z czym tutaj widać, że no nie przebijamy trzydziestu ośmiu przecinek siedem decybela podczas takiego pełnego obciążenia w grze komputerowej, co uważam za całkiem fajny wynik, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że wentylatory zaimplementowane przez producenta w tych wszystkich przypadkach, jeżeli chodzi o obudowę, nie przebijały dziewięciuset R P M, a jeżeli chodzi o procesor, no to również trzymam się poniżej tej wartości, dlatego że nawet kiedy mam odpalony benchmark w Cinebenchu, czyli teoretycznie najbardziej, powiedzmy, że hardkorowe obciążenie, które w codzienności rzadko się zdarza, no to nie przebijam sześćset R P M. W związku z czym tutaj komputer jest praktycznie bezgłośny, dlatego że wentylatory obudowy, tak jak mówiłem wcześniej, są bardziej dopasowane do karty graficznej, a tutaj jak gdyby ich bazowy stan to jest około czterysta R P M, czyli one też tak naprawdę są nie do usłyszenia. W związku z czym no trzydzieści cztery przecinek cztery pięć decybela to jest nic. To jest praktycznie powiew wiatru gdzieś tam za oknem, nie jesteście w stanie tego jakoś specjalnie wyłapać, szczególnie, że do tego jeszcze większość z nas przy komputerze używa słuchawek. W związku z czym to już w ogóle jak gdyby nie ma tematu. Także tutaj muszę przyznać, że bardzo ładnie poszło Endorfy z tym, żeby sobie te wentylatorki nowe zaimplementować, bo co prawda nie jest to najtańsza obudowa, ale dzięki temu dostajemy już cały zestaw, czyli nie trzeba już dokupować niczego, kombinować, tylko po prostu jest to zamontowane i oprócz tego jeszcze jest to rozwiązane w sposób sensowny, to znaczy nie ma tutaj jakichś specjalnych niedoróbek. Może mógłbym się czepić tego, że jak mamy ten frontowy panel, to tam od dołu jest taka dziura, która teoretycznie ma pomagać w wentylowaniu, natomiast nią też może się dostać kurz, bo ona nie jest filtrowana. Ale oprócz tego wydaje mi się, że to jest naprawdę taka mała rzecz i generalnie sam build jest naprawdę sensowny i mogę polecać śmiało. Do zobaczenia.